Witam wszystkich tutaj z tej strony. Widzimy się już w trzecim meczu w Best of Three Liquid Ret kontra Liquid Hero na mapie Daybreak. W poprzednich meczach widzieliśmy dyktowanie warunków przez Liquid Hero, który za każdym razem stosował Sentry Immortal All-In, które w pierwszym meczu okazało się bardzo skuteczne. Liquid Ret nie miał żadnej odpowiedzi na ten mocny push w 10. minucie. Nie miał żadnej armii, nie był przygotowany, nie wyskautował tego, dzięki czemu Liquid Hero w 12 minucie sobie zagwarantował zwycięstwo. W drugiej mapie, Ohanie, Liquid Hero, pomimo tego, że zastosował ten sam build i ten sam push, wykonał go zbyt wcześnie, w 9 minucie i niestety był on za mały, dwa Immortale to było stanowczo za mało, do tego Miss Micro, Warp Prism, które nie zdołało zabrać dwóch Immortali, zabrał w ostatniej minucie, w ostatniej sekundzie, setnej sekundy, milisekundzie, parę innych jednostek jeszcze mógłbym wymienić czasu, zabrał w ostatniej chwili i uratował Immortala, jednak efekt kuli śniegowej, mocny push i Conclave, czyli zablokowanie Hero w swoich dwóch bazach uniemożliwiło mu skuteczną walkę przeciwko Retowi, który zagwarantował sobie następne zwycięstwo. Tym razem już nie jest tak chciwy, widać, że już nie jest tak pewny i jest na początku Forge zamiast szybkiego Nexusa. Tu leci kolejna probka, która będzie sobie no, na mówię, czyli będzie sobie spokojnie tutaj szukał miejsca dla tego drona. Do tego proba znaczy się. Co on im knuje? To przepraszam, że <laughs> tak wybiłem się z rytmu tym, ale dosyć fascynujące tutaj zagranie Liquid Hero, który będzie chyba próbował jakiegoś pylona tutaj postawić po cichaczu, żeby nie dać się wykryć. Czy jednak będzie po prostu skautował? Nie, po prostu będzie zwyczajnie skautował. Tu Overlordy sobie spokojnie sunął bez żadnego problemu. Widzi Forge, widzi Nexusa. Tym razem widzi na początku Forge'a, leci już pierwszy kanon. Co by Overlord nie mógł sobie tym razem spokojnie latać nad bazą przeciwnika. Będzie mógł oczywiście go sobie przynieść na drugą stronę, ale tylko pewnie zagwarantuje sobie miejsce. Co zobaczmy, gdzie on sobie sunie. Nie widzimy, gdzie on sobie sunie, więc sobie spokojnie, bez żadnego problemu leci. Tu probka oczywiście zostanie schowana, piękna gwiazdeczka. Widać, że lubi te gwiazdeczki i mikrować nimi, ponieważ już wie, że tutaj Liquid Ret będzie chciał sobie zagwarantować trzecią ekspansję i mu to uniemożliwi ta probka, będzie tutaj strasznie wkurzający. Liquid Hero to będzie cały czas mu nie umożliwiał tej ekspansji. Czy mu się uda? Zobaczymy. Obstawiamy, kto wygra. Probka czy dron? Rzecz jasna, dron jest w lepszej sytuacji do tego zerglingi idą, żeby go przejąć. Będzie mógł spokojnie postawić tą trzecią ekspansję, czyli standardowe zagrania przeciwników. Widzieliśmy to na poprzednich dwóch mapach, kiedy to odpowiedzią na Fast Forge Expand jest trzecia ekspansja Reta.
Co oznacza spokojne 2, 3, 4 minuty rozejmu, gdyż Ret będzie dronował, żeby zaspokoić saturację wszystkich baz. To jednak tej probce udało się uciec, co za niespotykany rezultat. Będzie uciekała, ile silniczków w nogach ma, ile można powiedzieć, że ma nogi. Tutaj kolejny Overlord idzie na swoją pozycję i Hero będzie mógł w tym czasie, kiedy Ret będzie dronował, Liquid Hero będzie mógł sobie spokojnie robić, co zechce, gdyż nie będzie miał żadnego zagrożenia ze strony Zerga, który swoimi zerglingami przejął kontrolę nad całą mapą, chodzi i szuka. Tu jest mała chciwa, w sensie mała chytra probka, która pewnie będzie trzecią ekspansję pod pusha przygotowywała. Postawi gdzieś tutaj w okolicy pylona i Hero będzie mógł spokojnie zaatakować. Obstawiam, że znowu zastosuje Immortal Send All In, ale czy to mu wyjdzie, zobaczymy. Jest Overlord, który nie wyskautuje tej probki. A nie jednak, ale czy Ret to zauważył? Cały czas widać, że się ta probka pojawia i znika. Ale czy ją zobaczył? Już lecą dwa zerglingi, więc mi się wydaje, że tak. Zobaczymy, czy te zerglingi lecą po tą probkę, czy jednak lecą przejąć po prostu Xelnagę. Tu pierwszy zelot sobie wybiegł, żeby przejąć kolejną Xelnagę. Tak, zobaczył tą probkę i będzie ją atakował, więc tutaj ta probka niestety nie będzie mogła postawić chytrego pylona, tak? To jest oficjalna nazwa dla pylonów, które <laughs> będą tworzone dla pusha. Nie ma Robotics Facility. Czy jest? Nie? Są gatewaye, więc już jest inna wersja wydarzeń. Czy będzie standardowe zagranie Protossa? Będą stalkery, czy będzie zwykły push? Tu leci kolejna probka, więc tak, będzie w 7 i 8 minucie będzie push. Ret na póki co na to nie jest przygotowany w żaden sposób, póki co dronował. Co spowoduje, że jego reakcja będzie opóźniona. Póki co stworzył 8 zerglingów, leci dopiero spóźniony Metabolic Boost, więc obrona będzie tym trudniejsza. Nie ma Roach Warren, więc to oznacza, że będzie mógł się bronić jedynie zerglingami, więc ten push będzie o wiele silniejszy. Już poszedł pylon, więc będzie standardowe zagranie. Jest Four Gate, więc czy Retowi uda się z tego wyjść bez dostania większych obrażeń? Póki co myśli, że opanował sytuację, to ten Stalker będzie musiał uciec. Tu kolejny leci mu na pomoc, będzie mógł spokojnie mikrować te zerglingi, dopóki nie mają Metabolic Boosta. Tutaj się cofnie do tego pylona i tutaj widać, że już te zealoty się będą wgryzały w tą ekspansję. Poszły pierwsze Spine Crawlery, ale sądzę, że raczej nie uda się obronić tej trzeciej ekspansji. Tutaj oczywiście zerglingi będą próbowały. Jest piękny surround na jednym Stalkerze! Więc tu mały błąd Liquid Hero. Z kolei lecą kolejne warpiny. Jest 8 już zelotów na polu bitwy.
Więc tutaj nie wiem, czemu Ret postanowił zaatakować, ale pewnie zaczął tworzyć kolejne jednostki. Leci 26 zerglingów, leci dopiero Roach Warren zostało skończone, więc <coughs> będzie musiał póki co swoją obronę polegać cały czas na zerglingach. Co jak wiadomo, Hero wykorzysta to i będzie tworzył same zerglingi, które tutaj będą się topniały przy tym ataku. Za wszelką cenę próbuje obronić tą hatchery i jak widać nie udało się, więc ona raczej zostanie zniszczona. Tu kolejny atak znowu, zniszczył tego Stalkera, więc tutaj plus dla Reta, jednak znowu zostawił te zerglingi, żeby atakował te zeloty, ale na szczęście udało mu się opanować sytuację. Jednak jest to poważny cios dla Zerglinga i jego... Zerglinga, tak. Dla Zerga i jego ekonomii. Ten pylon oczywiście pójdzie, ale obrażenia zostały zadane, ekspansja została zniszczona. Zobaczmy, czy jacyś workerzy zostali zniszczeni. Nie. Dopiero są tylko trzy probki, które... Trzy probki zostały zniszczone przez Liquid Reta, które tu szły i próbowały cokolwiek tutaj zdziałać. Zobaczmy Army Supply. Póki co widać, że Ret nie szykuje się na jakieś większe pusze. Będzie sobie zabezpieczał trzecią ekspansję. Są same sentry, więc nie wiem, czy to się uda. Czy te sentry są wystarczające, żeby powstrzymać tego zapobiegającego trzeciej ekspansji pusha. Są roache, więc już jest ich dosyć spora ilość. Ja oczywiście nie potrafię opanować tego UI, ale już ogarnąłem. 12 roachów, 17 zerglingów, więc póki co nie będzie mógł tej ekspansji przejąć, więc póki co Ret jest w dobrej sytuacji, ponieważ ma trzy ekspansje. Jeszcze nie ma tej trzeciej, zapomniałem, że oczywiście została ona zniszczona, więc póki co jest remis, jeżeli chodzi o ekonomiczny aspekt. Jednak dopóki Ret nie postawi, dopóki Hero nie postawi tej trzeciej ekspansji, to będzie jego przewaga powoli topniała, więc będzie próbował robić wszystko, co w jego mocy, żeby jednak ona została postawiona. To czy dojdzie do starcia? Tak, doszło do starcia, zostały piękne force fieldy, rozdzieliły trochę tą armię. Jest shield, więc na pewno ten temple zostanie zniszczony. Te roache zostaną zniszczone, ale musi się wycofać, gdyż za mało tych stalkerów jednak w tej kompozycji, ale znowu one force fieldy, tej trzy roache zostaną zniszczone. I cały czas będą przepychanki, czy jednak uda się Hero przejąć tą ekspansję, czy jednak Ret będzie bezpośrednio, ale tu widać, że jednak jest pewny siebie i uda mu się tutaj wypchnąć te roache. Był zbyt pewny siebie, znowu postawi tego pylona i czy te stalkery będą wystarczające? Chyba tak. Tutaj ładne micro, Blink poszedł, więc jest bez problemu i te roache zostaną zniszczone, będzie mógł przejąć tą ekspansję, ale tutaj widać, że spróbował <clears throat> zrobić run by'a, jednak niestety Sentry tutaj postawione bardzo ładnie zapobiegawczo, uniemożliwiło to, te zerglingi nie będą mogły nic zrobić tej ekspansji, właśnie widać, że będzie próbował wbiec, ale to się nie uda. I Ret jest teraz w tyle, Ta ekspansja dopiero niedawno została Stworzona. Zobaczmy, jest 53 do 60 workerów, więc ta przewaga jest zdecydowanie za mała, żeby Ret mógł na równym polu rywalizować z Hero, więc doskonale to wiedząc, postanowił zrobić kolejną ekspansję. Jest ładne okienko dla Liquid Hero, zanim ten będzie, chociaż tu już inwestory lecą, więc to okienko już tak naprawdę minęło. Więc znowu będziemy się bunkrować, znowu będzie to spokojne makrowanie. Liquid Hero, dopóki nie zabezpieczy tej bazy, nie będzie wychodził. Ret na to odpowiada, że nie ma problemu, stary, ja sobie też posiedzę i tą ekspansję czwartą sobie przejmę. Obserwer lata i widzi wszystko, co się dzieje. Ta armia zapewnia tylko pozorną kontrolę, ale widać, że będzie wychodził. Czy to jest dobry pomysł? Te zerglingi są dosyć niebezpieczne. Już tutaj przyjmuje tego Stalkera i widzi, co tu się święci. Ten push idzie i będzie mocny, ponieważ Liquid Hero wie doskonale, że ta ekspansja nie może zostać postawiona, ale tu są już infestory, więc zobaczymy, jak to się rozwiąże, czy będą ładne fangale. Już tak, będzie jeden piękny fungal, jest fungal, tylko muszą dojść zerglingi, są infested terany, ale są force fieldy, które rozdzielą te infestory. Ten push, zobaczymy, co zostanie załatwione, ale to jest zdecydowanie za mało, tych fungali nie jest dużo, te infestory nie mogły się dostać. Nie ma roachów, co oznacza, że nie ma szans, żeby to powstrzymać. Stalkery, Zeloty, Sentry i Immortale to jest zbyt dużo, więc ta ekspansja pójdzie się, że tak powiem kolokwialnie, grzać. Co oznacza, że Hero jest w dobrej sytuacji, 3 bazy na 3 bazy to nie jest sytuacja, w której jakikolwiek zerg chciałby być. Tu małe micro, czy ten infestor pójdzie tak, kolejny infestor dla... Kolejny, jeden infestor mniej, to zawsze sukces dla Protossa. Ret próbuje zastosować technikę szefa, który lubi przechodzić do Broodlordów samymi infestorami, ale tu ładne force fieldy i te trzy infestory pożegnały się z życiem. Ładny blink tutaj, żeby kolejne zadawać obrażenia. To jest zdecydowanie za mało, te zerglingi i infestory to jest zdecydowanie za mało przeciwstawiać tej kompozycji. Nie ma roachów, które by tu koniecznie się przydały, które by pochłaniały te obrażenia. Zerglingi to zdecydowanie za mało i ten push będzie niszczył po kolei. Fangale lecą, ale to jest zdecydowanie za mało, żeby cokolwiek zdziałać. Oczywiście te infestory umrą, poleciał kolejny fungal, ale on praktycznie nic nie zdziała, to trochę jednostki ucierpiały, ale jest GG. I zobaczmy, co się stało, że Ret zginął, pomimo tego, że ładnie blokował nawzajem się z Hero i była tu wyrównana wymiana ciosów. Pierwszy push standardowy, tym razem nie było Immortal Sentry All In, czyli Hero postanowił grać bardziej bezpiecznie, bo widzieliśmy, że był pierwszy Forge, potem dopiero Nexus. Standardowe zagranie czterech Warpgate'ów, więc mały push w 8 minucie, który ma tutaj za zadanie zniszczyć tą ekspansję i spowolnić Zerga. Zresztą się uda, więc zagranie Reta, że zbudować trzecią ekspansję, bardzo szybko się totalnie nie opłaciło, pomimo tego, że to Stalker został zniszczony, no to te zeloty, jak widzieliśmy, Spokojnie sobie poradzą z tą Hatchery, co zablokowało Zerga, ale ten z kolei dzięki temu, że Liquid Hero też odniósł obrażenia w tym ataku, nie mógł zabezpieczyć tej trzeciej ekspansji przez dłuższy czas, gdzie dopiero zobaczymy, że w 13 minucie po wymianie ciosów dopiero będzie mógł zabezpieczyć swoją ekspansję. Tutaj Liquid Ret zbudował czwartą, ale to jest zdecydowanie za mało. Kiedy budujemy czwartą ekspansję, musimy mieć pewność, że ona tutaj tak szybko nie padnie, a bo budując czwartą ekspansję narażamy się, wystawiamy swój przysłowiowy policzek do bicia, co zresztą Hero wykorzysta, ponieważ w dziwny sposób, dokładnie nie w dziwny sposób, a po prostu dziwnym trafem, nie wiem dlaczego, ale pomimo tego Roach Warem, pomimo że stworzył Roach Speed, postanowił przejść, w sensie stworzyć przejście do Broodlordów za pomocą Zerglingów i Infestorów, jednocześnie robiąc ekspansję, co nigdy się nie powinno udać. Zresztą zobaczyliśmy, że ten push był zbyt mocny. Infestory i Zerglingi to zdecydowanie za mało, bez upgrade'ów do tego. Widzimy, że to są upgrade'y plus 2, plus 2 ataku, więc nie ma szans, żeby wybronić tę czwartą ekspansję. Nawet nie ma cancel, o ile dobrze widzę. Miał nadzieję, że jednak mu się to uda obronić, jednak 20, zobaczmy, ups, zobaczmy, 30 zerglingów i 8 infestorów to jest za mało na kompozycję tego, jaką tej Hero zaprezentował, i to był gwóźdź do trumny Liquid Reta, więc 2-1 dla Liquid Hero, który bez żadnego problemu wyeliminował swojego kolegę z teamu w tym best of three. Mam nadzieję, że komentarz nie był aż tak zły, jak mi się wydaje. Ja sobie go oczywiście odsłuchiwałem, więc... Ale stwierdziłem, że od czegoś trzeba zacząć. Więc to tyle. Mam nadzieję, że będziecie, w sensie mam nadzieję, że dacie jakiś feedback, co wam się podobało, co wam się nie podobało. Na pewno jest dużo do poprawy, jest za dużo oraz innych niedoróbek, ale mam nadzieję, że w międzyczasie i wraz z postępem kolejnych komentarzy, które będą wrzucane, mam nadzieję dosyć często na tym kanale, to wyeliminuje się te wszystkie bolączki. Ponadto zachęcam również do stosowania Drinking Games, czyli za każdym razem jak Nat powie jakieś słowo, to pijemy, bo na pewno było dużo powtórzeń, ale dosyć tego. Mam nadzieję, że się miło oglądało, że te przedstawienie tych trzech meczy i pokazania mocy Immortal Sentry All In się przydało i że te analizy też wam się podobają. Zobaczenia, co kiedy zostało schrzanione. Ja się żegnam i to było Best of Three Liquid Hero kontra Liquid Ret.